Siemaneczko ludziska, z tej strony mister Adamo piętnaście i zapraszam na drugi odcinek już trzeciego sezonu z Mafią Solec.
Cześć, witajcie.
Bardzo szybko ten kolejny odcinek, gdyż naprawdę uwielbiam tą serię, bo ona jest dla mnie bardzo fajna i jako tako chcę, żeby ona jak najszybciej się skończyła, może wreszcie wygram. W głosowaniu wybraliście dwa takie same numerki, jak i dla mnie, tak i dla Bolka był to numerek cztery. No i ja sobie zagram Ajaxem Amsterdam.
O. Kurde.
A Boluś, aha, Boluś Rosja, aha, Boluś Rosja.
<laughs> Dość widzę, że mecz po meczu. O, proszę bardzo.
A, Zenit, aha, to grubo, grubo, grubo. Tak się właśnie zamyśliłem.
No widzę, że mamy bardzo podobne wybierania, ale każdy chyba sugerował się ławką rezerwowych. Bo ja z...
Dobrze.
O, kurde, no nie wierzę, ty, ale będzie takich samych meczów pełno. Już mogę tak zaspoilerować <laughs> kolejny odcinek.
No ale no, niestety taki, taki jest ten sezon, tak? E, co mamy tutaj? Dobra, dobra. Tylko myślę, że będziemy mieli inne w ogóle ustawienia formacji. Te same, te same składy, ale inne ustawienia formacji, to już mówię od razu, bo ja gram taką dość ciekawą formacją, którą ty na pewno nie grasz.
Tak, to znaczy każdy ma u nas inaczej.
To sobie.
Dość ciekawą piłkę grasz, tak mówisz?
O, jak wygram ten mecz, to naprawdę będę miał ciekawą, ale to będzie ciężko. Powiem wam ludziska tyle, że jeżeli wygram ten mecz, to będę naprawdę z, z siebie szczęśliwy.
Dobra. No ja nie wiem, bez przygotowania dzisiaj?
No, byłoby ciekawe.
Kurde, nie pograłem, bez kitu, ja pierdzielę, Adam pograł już.
No, zagrałem dzisiaj sobie meczyki. Takie specjalne. No, w ogóle walczyłem mistrzostwo trzeciej ligi, jestem już w drugiej.
Kurde, lipa. A ja jestem już w drugiej i mam już siedem punktów po czterech meczach, także jest zajebiście.
Teraz wygrają, będą mogli ogłosić końcowy triumf, choć sezon teoretycznie jeszcze się nie skończył.
No, to grubo, grubo.
No dobra.
Ajax.
To kusząca perspektywa, ale też i ogromna presja.
No, zaczynam to fajnie, bardzo mi się to podoba.
Czy poradzą sobie z tą sytuacją?
O tu Hulk już się tu powyginał troszeczkę tak.
Riedewald.
Ale nie czuję już tej gry, już kurde wiem po sobie, że nie będzie dobrze.
Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach.
O ludzie. Ja myślałem, że tu jest ten.
Zagrają w ustawieniu cztery trzy trzy ze środkowym napastnikiem, do którego piłki dogrywać będą
<laughs> No. Sędzia. Serialnie. Dziwne trochę.
Ja żeś mnie kopnął tam, Krzysiek.
skrzydłowi, trójką w środku pola.
Dudeli. Teraz wypchnięty.
Sędzia każe grać dalej.
O, myślałem, że on trochę na dół tu rzuci, ale okej, okej.
<laughs> To już chyba było pewne, że ty tu będziesz podawał.
Chyba nie miał lepszego pomysłu i zagrał do bramkarza.
Nie, ale ja chciałem na dół właśnie, na skrzydło podawać. Tutaj, gdzie stał El Ghazi.
O, El Ghazi, no też dlatego. Ja wiem, co chciałem Milika przetestować.
A. Szczerze? Ja to samo.
I, i chciałem
O, ładnie.
Dośrodkowanie!
przetestować bramkarza, bo był naprawdę dobry.
Cillessen, no, Cillessen.
Amsterdam rozpocznie grę z narożnika.
Tak.
Ja tutaj...
A później jeszcze jak zobaczyłem El Ghaziego i kilku innych zawodników, no to mówię.
O, o. O, Klassen teraz mógł pokazać klasę. <laughs> O ludzie, Żirkow.
Nieudany wślizg
No
Aha, sfaulowałem.
i mamy rzut wolny.
kurna, dziodze, faule, później prze, przeproś mnie chociaż.
I'm sorry.
O, a może coś takiego wyjdzie? Karaj.
Garay.
O, tu jakby podał? Pięknie.
Zihirkow. A, bo ty na dwóch napastników pewnie grasz, nie?
Jest trasa.
No, o kurwa, jak mnie ściągnął ty.
Sędziego będzie rzut wolny.
Podar mi prawie ten.
Podarłem mu majtki. Juri Żirkow.
Co my tu mamy, proszę ja ciebie?
Ale dziwnie leciała.
Kurde, ja myślałem, że to wpada, nie? Ja pierdzielę, ale takie oko.
Nie lubię jak... Nie lubię jak bramkarz stoi w miejscu i nic nie robi, bo nie wiem, czy to jest Bóg, czy... Nie, to po prostu nie wiem.
Bóg, to nie, to jest Jezus, Adam.
Bóg jest jeden. O, pięknie Van Rijn. Ale już podanie mu nie wyszło.
Dany.
Dany. O Jezu, ten wychodzi ładnie. Co zrobi Yuri?
Jurij Żirkow.
Jak on nie
Nie udało się.
Wychodzi poza boisko, będzie wznowienie od bramki.
opanował tego. Ogólnie tu nie, oni nie mają prawego pomocnika.
Wiem, właśnie to jest problem z tym.
Dlatego też u mnie lewy pomocnik gra na prawym skrzydle.
Kudeli, El Ghazi.
Jest szansa.
Kolejny rzut rożny.
Ale tu się poświęcił.
Będzie rzut rożny dla zawodników Ajaxu
Bagaraj.
Próbuję, bo jednak te rzuty rożne są ciekawe, ale jednakże...
Amsterdam.
Aha, ale nie, no Arka to nie będę. Dix, chociaż on to chujowo. Myślę, że...
O kur.
O Jezu!
Słowa uznania dla bramkarza. Świetna interwencja przy tym rzucie rożnym.
Fajnie, tylko że prosto bramkarza rzadko, żeby... O kurwa, full. Full! O Jezus, jak on zszedł dziko!
Ależ podanie, jest okazja.
Gol.
Tym golem otworzyli wynik w dzisiejszym meczu.
Pięknie to zrobili. Pięknie to zrobili. Brawo, Hulk.
Dziuba znowu. Ty, Dziuba w szesnastej. Czaisz? U mnie też chyba Dziuba w szesnastej walnął.
Trochę łatwiej będzie się grało na pewno.
Ale tutaj błąd, błąd zrobił ten, co tak dziwnie zszedł.
No dobra.
Tutaj nie powinien tak, ale...
O Dziuba, fajnie, że wykorzystał jego, tylko no Hulk tutaj jest na, na prędkość, a Dziuba to jest na wykończenie, bo ma lepsze strzały.
jeden do zera. Czy będzie więcej
No co tam słyszę jakieś dźwięki z dola?
Pam, pam, pam.
Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra
Bolek z piłą
O
interwencja.
chyba.
kurwa, to znaczy o kurde.
No i przejęli w ostatniej chwili. Gudelj!
Gudę! O Boże!
Piłka trafia w poprzeczkę.
Jak? Jak?
Brawo, jedziemy ich z kontrą, jedziemy, jedziemy.
Dany.
Wiedziałem, aj, aj, aj. Nie spodziewałem się i tak tego. Dobrze, G.
Katastrofalne podanie, łatwa strata.
Aha.
Bardzo łatwo przejął je rywal. Hulk.
A i tu było blisko.
Van Rijn.
Fajne, masz blisko.
Fajne masz blisko?
Dany.
Nie w tą stronę, kurde, co tu się pomotali.
Pierdziel.
O Jezus Maria.
Dobrze, Fisher.
Fischer.
Fisher Price. Smolnikow. No, ja wiem, jak gra Zenit, więc...
Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę.
Wiem, wiem, wiem gdzie.
Wiem, ja wiem gdzie, ja wiem, ja byłem.
Ja pierdzielę, jak on się zbiera godzinę. Tu jakieś kurwa tiki-taka.
Jedną ręką zawsze się najlepiej gra.
Fischer.
Kur, mocniej panowie. No dobra, dobra.
Ale tu do dupy piłka, wiedziałem, że to zrobisz.
Robi się niebezpiecznie.
O Boże.
Pięknie, pięknie.
Karny.
Kurwa, serio?
Wolny, niebezpiecznie blisko bramki.
Nie.
Wolny, na linii chyba jest.
Rzut wolny, bo przecież kurde, no bez przesady, ja pierdzielę.
Ja.
No nie wyjdzie nic z tego.
Nieudany ten strzał. Tak jak mur.
Ja już bałem się, że ty podasz to, stary.
Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła wprost w niego.
Tam pustego miałeś, rozumiesz? Po prawej stronie.
Nie, nie zobaczyłem, nie zauważyłem.
Sam stał. Zobaczysz to, stary, na odcinku, to ja byłem siny.
Pozdro. Powinien się bardziej rozglądać przy takich akcjach.
Javi Garcia.
Ja pierdzielę, ja jebłem, nie? Ja już byłem taki obsrany, bo ty widziałem jakąś taktykę, zmieniłeś coś w tym stylu, oni zaczęli zbiegać w ogóle.
Fischer.
Czy taktyki w ogóle nie zmieniałem, sam się dziwię, po co oni w ogóle tak zaczęli fruwać.
I
To mnie zaskoczyło z jednej strony. Milik. O, palala Fisher Price.
Fischer! Nie ma gola!
Brawo, kurde, bo już się bałem, bo nie chciałbym stracić
Łodygin.
Od rzutu rożnego grę rozpocznie
takiej e, piłki.
Dzikiej akcji.
Ajax Amsterdam.
No właśnie.
Nie oszukujmy się, ale to była dzika akcja. Jezu, rzut rożny. Gazy. Już Smolnik.
Kurde, nie chcę tych rzutów rożnych.
Znowu mają rzut rożny.
Myślę, że kiedyś...
Stresuję się... Stresuję się, kurna, gorzej. O ja pierdzielę, tu drugi słupek. Brawo, Garay.
O Jezus.
Klassen.
Dobra, podbiegnijcie. Brawo.
No, będzie gol!
Kurna Łodygin.
Brawo.
Wspaniale!
Ale no mam taką fajną okupację teraz trochę bramki
Kurde.
Rzut rożny dla Ajaxu.
Bolka. Akcja, akcja za akcją.
Trochę nie chciał.
A może jakiś rzut rożny się wreszcie, ale nie. Wybicie. Ale zjebałem teraz totalnie. Super.
Tak, doskonale to
Ale dodjebał lipę.
Super.
przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Aha.
Hulk.
Można i tak. A może by tak któryś jednakże poleciał. Dziuba. Wolałem na out.
A ja tam wychodził, nie wiem czemu on mu nie podał.
Wyszła na aut.
No ale to jest niestety FIFA. Szybko, szybko. Czemu tu właśnie ogólnie nikt Hulka nie przytrzymał?
Hulk. Dobrze próbował, ale stracił.
Ale dobła.
Fischer.
Wiem gdzie.
Gudelj.
Elgazi chyba jednak.
Wiedziałem gdzie będzie. Szkoda małej.
O ludzie, jak nisko.
Niedokładne to wybicie.
Fuck.
Przejmują przeciwnicy.
Na spokojnie.
Oj, za mocno.
Kasper Cillessen. Już tu czeka na ciebie.
Nawet jeden zero, ale fajnie by było to wygrać. Ale mój odjebał lipę, ty.
Jurij Żirkow.
Smolnikow jest tu dobry, więc...
O kur, nie ma faulu za takie coś?
Ty, beka bez faulu? Ja pitole się.
Nie mam pytań, ty.
Gudelj.
A, Milika.
Pięknie go tam zepchli.
A myślę, że i tak za mocna była.
Znakomicie chwyta.
Ja jeszcze faulowałem, więc i tak na
Właśnie, ja pierdzielę, pierwszy raz mi ten znaczek wyskoczył. Ja in, inny zawsze znaczek miałem faulowania, ty.
Pierwszy raz?
Ja najwidoczniej jakaś aktualizacja.
Milik.
Nie, zawsze takie od już od paru dobrych.
Zdecydował się na strzał.
Klasen. Dobrze, dobrze, kombinuj to, kombinuj to.
Javi Garcia.
Może coś z tego wyjdzie kiedyś. O Jezus.
Hulk.
Dobrze, Hulk.
Ja pierdolę Hulk.
Największy błąd Hulka chyba. No, ten też podanie zajebiste. Hulk cię nie słucha.
Nie wiem co jest dzisiaj.
Fischer.
Milik.
Tutaj ładnie mi biega.
Ależ walka o piłkę. Dobrze się pokazał.
Komu, komu, bo pójdę do domu.
Dobra. Chuj, ja taki skupiony, nic tu nie rozmawiam do was.
No też właśnie tak. Ten mecz jakiś taki kurde dziki jest, nie?
Tylko jedną bramkę oglądali.
Bo oni chcą, zobacz, sześć pięć na dwa jeden, czyli oni jednak coś chcą.
Bo ja mówię, ja jest tak dziwnie potrzebny.
Ale no cóż, no, no nic z tego nie może wyjść. Więc trochę lipka.
Zespoły rozpoczęły drugą połowę.
Zobaczymy, zobaczymy.
O.
Walczymy.
Kur...
O Jezus.
Dany.
Dawaj, dawaj, dawaj. No ja.
Dobra wrzutka w pole karne może być groźna.
Jej, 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 jej. Udało się cudem. Teraz powinna być obrona i o to chodzi.
Dziuba.
Super. Ole.
A cię zmyliłem, nie?
Nie wiem, co to było. Trochę się wystraszyłem.
Z jakiej racji tu tak pusto?
Jest zawodnik na czystej pozycji.
To El Ghazi. Ole mi wypchnął.
Pięknie. O Jezu.
Klaassen.
Nie, nie, dobra. Nie, nie wytrzyma.
Kurde, co jest się z tymi slikami? Tak nie wiem, do dupy coś.
Fischer.
No ja.
Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
Ja pier...
Nie musiał się ruszać.
Pozdro trochę.
Hulk. Jest okazja.
Aha!
O, ale zrobił to Hulk!
Wspaniała bramka. Wspaniale układa się dla nich to spotkanie.
Ale to zrobił samotnie, brawo Hulk.
Prowadzą, oby tak dalej.
Było trzy
I ta jego to...
Udało im się przełamać opór przeciwnika i kolejna runda wydaje się realna.
jeden, tak? Zenit Columbus.
No, mecz staje się
Ile było? trzy jeden, tak?
Tak.
jednostronny. Kolejny gol potwierdzający ich i tak wysoką przewagę.
<laughs> Adam takie, ta, ale Hulk wreszcie się pokazał, Jezu.
No, ale wiem, wiem, wiem właśnie Zenit już.
No i prowadzą w tym spotkaniu dwa do zera.
Jeszcze mnie... W... Nie, no pozdrawiam jakiegoś gościa.
Co?
Wywaliło mi grę.
No to co, ty nie masz na nie przeszkadzać?
No mam, ale niestety nic mi to nie daje, tak? Bo mi wywaliło, bo na... nie przeszkadzać nie mam niestety na tym. Na Originie. Dobra, gramy.
Mam nadzieję, że do mnie nie będzie za sekundę dzwonił. Aha, do ciebie ten. Gościu na Originie. Chciałem zadzwonić.
Veltman.
Grubizna po prostu.
Gudelj. Klaassen.
Wszystko, wszystko, wszystko jasne, ja pierdzielę, nie lubię tego czegoś.
Hulk! No,
O ja pierdzielę, co
Dobrze, Celestia.
był na głowie.
zrobił teraz?
Wpisał się na listę strzelców po raz drugi.
Ja tu miałem akcję, no. Bramkowa.
Tylko skuteczna interwencja bramkarza zapobiegła utracie bramki. Ładne dogranie.
Ja pierdzielę, gola nie ma, ale laguje. Też to masz?
Ale to przez chwilę tak było.
Dobra, ale znów będę miał docinania od groma. Dobrze, El Ghazi, że to sobie przyjąłeś.
El Ghazi świetnie
Ja pierdzielę łodygi.
A jeszcze mój Garay, nie wiem czemu stał w Łodyginie w ogóle, ty.
interweniuje. Nie wiem, który to już rzut rożny z rzędu.
<laughs> Lubi.
Pomyliłem się w liczeniu.
No nie wierzę, znów mi wywala grę, nie wierzę, po prostu stój na chwilę.
No czekam, czekam.
Wkurza już mnie to.
Powiedz kiedy. Bo zaraz będę musiał uderzyć.
Ale będę miał docinania, dobra już.
Musiałem.
Ale będę miał docinania, ale już mnie ten mecz wkurza.
Uderza!
Hmm.
Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie!
Ale piękna bramka.
Pierdolę.
Może bramka serii? Czyżby? A tam taka krótka seria weź i pozostawię najlepsze bramki.
Nie, dzięki.
No kurde.
Wkur... Nie, nienawidzę w FIFA tego, że mi to wywala.
Przepiękne uderzenie, po którym piłka odbija się od poprzeczki i
Ja też
Najpierw
wpada do siatki.
nie wiem czemu.
Miał trochę szczęścia.
Origin, nie wiem za co, takie rzeczy nie powinny być jednak.
Bałem się przez chwilę, że piłka wyjdzie w pole, ale zdecydowanie zasłużył na tę bramkę.
Potem kurna jakiś błąd, który zawsze musi być wtedy, kiedy oczywiście ja nagrywam, tak?
trzy do zera to solidna zaliczka. Można już spokojnie myśleć o obronie wyniku.
U Bolka, gdy czy coś robię, to nie ma tego tylko u mnie, no luj. Człowiek musi być, znaczy stara się być skupionym czy coś.
Jest szansa na... Strzela!
Hmm.
Ale to Szatow robi.
Brawo! Gol!
Dobrze, nawalę sobie bramek, to później w razie czego, w razie remisu będzie mi łatwiej.
Już przy takim... Jop.
No i drugi gol na jego
Ale kur...
Nie, tutaj remisu chyba prawdopodobnie nie może być.
koncie. Zapowiada się na hat-tricka.
A nie, nie może być. No ale wiesz, zawsze już troszkę...
Czy nie, no może być jednak, że może być.
Jest cztery do zera, obrona kompletnie rozpunktowana.
A no ty, może być, bo możemy w trzecim, tym, w piątym meczu naszym całym możemy zremisować, jeżeli byśmy mieli po dwie wygrane i remis w
Zapowiada się w tym meczu na pogrom.
Mhm, może.
którymś, i jeden w jednym meczu remis, to wtedy bramki, także...
Wtedy bramki naprawdę dużo dadzą, ale... Ale ja już nic nie powiem.
Fischer. A i teraz strata.
Na ten, na, na ten mecz już się nic nie będę odzywał, bo to jest żenujące. Fajnie było na początku, a potem od pięćdziesiątej minuty, gdy zaczęło mi wywalać FIFA, to już to nie jest gra i mnie to wkurwia i nic więcej.
Gospodarze chyba już kompletnie się poddali. Nawet kibiców już właściwie nie słychać. Bo tego wyniku nie można zmienić. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Dziękuję, dobranoc. A jak mnie coś zaczyna wkurwiać, to ja już
Dobra sytuacja, niebezpiecznie.
Ale tu moi naprawdę teraz złapali
nie gram.
Zapewne będą dośrodkowywali z rzutu rożnego.
już takie granie, że jestem siny, nie? Robią więcej niż ja bym chciał.
Szansa! Jak
A potem
Ajajaj.
to jednocześnie tak dobrze rozegrać akcję z rzutu rożnego,
montowanie takiej FIFA to już jest najgorsze, co być może.
Wiem, właśnie FIFA miała być taką grą, gdzie...
ten fatalny mistrz. Cała para poszła w pizdę wiatr.
Nie wiem czemu, kurczę, musiałbyś czegoś poszukać. El Ghazi. Kurde, mam nadzieję, że u mnie nie będą tak słabo grali.
Posyła w pole karne.
Uuu, z tego mogłoby
Jest
Tylko, tylko u mnie.
jeszcze zaskoczyć trochę.
obrońca i znakomicie zablokował. Trwa oblężenie bramki rywali.
Tylko mnie tak chujowo grają wszyscy.
Będziemy mieli kolejny rzut rożny.
No, Łodygiń.
Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę.
No, Łodygiń to jest dobry, naprawdę.
Klassen będzie strzelał.
O kur... O nie, niepotrzebnie.
Z dupy tak.
Albo dobra, biegnij, bo tu nikogo nie... O nie, jest.
Nie, z Riedewald. Ale przecież kurczę. Bo tam gdzieś...
Dobra, bo jest spalony i tak, palłem se.
Interesująco zapowiada się ta
A jakby nie było spalonego, bym jebnął chyba teraz.
Zawodnik
<laughs>
Poczekaj, jest spalony?
szybciutko rusza go.
Jest, no przecież nie słyszałeś.
Jest, kurwa. No nie, bo ja mam wyciszoną Fifę przez przypadek.
Pużdro.
Milik.
Garaj.
To Milik czy Garaj, ty? Pozdro. Mi powiedział Milik, a tobie Garaj.
Problem.
No, no nice.
Może być groźnie. Niestety nic z tego nie wyszło.
Będzie bramkarz wypi...
Nie wierzę, obronił.
Patrz, dziwne, aż złapał, że w takiej sytuacji, bo często jest tak, że...
Tak, to jest naprawdę niesamowite.
Aj, aj, aj.
Myślałem, że Milik coś tu zrobi.
Oddaje piłkę Paet.
Dziewiątka.
Jeszcze Klassen se wypchnął.
Czekaj, gonię go.
Fischer.
Jest mój. Nie jest mój. Schodź za nim. Zetnij mu drogę. Brawo.
A jeszcze mocniej, jej.
Wybij.
Elgazi!
O!
Takimi strzałami go nie pokonają.
El Ghazi zaskoczył mnie trochę. Prawda mnie zaska- zaskoczył mnie tutaj pozytywnie tym.
A, a, a,
Ale nic to nie dało Gudeli.
Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu.
mamy out. Kryjówki.
To jego kolejne podanie przechwycone przez rywala.
Szkoda, bo fajnie, fajnie, fajnie pomyślane, tylko dany trochę za szybko mi tu wybiegł.
Gdyby sekundę później użył do tej piłki, atak spalony. Nie ma co dyskutować z sędzią. Spalony był dość oczywisty. Szkoda, że taką akcji, ale w sumie i tak niewiele mógłby tu zrobić.
I długa piła.
Myślałem, że mi tutaj niechcąco podasz.
Wysoko przegrywają, a czas nieubłaganie płynie. Tytuł mistrzowski coraz dalej.
Oj, oj, oj.
Teraz może ich uratować tylko cud.
Tylko cud nas może uratować.
Gudeli.
Pięknie powiedziane.
Strata w środkowej strefie boiska. Dobre, ofensywne wyjście. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
A mi teraz zabrał, bo Dziuba jest za wolny.
Mhm.
Nie wychodzą mu dzisiaj te podania.
Ale bardzo dobry techniczny.
Kolejna strata.
Oj, za mocne wypuszczenie. Ale... I na drugi słupek, brawo.
Dobrze dośrodkowanie. No, piąstkował w pole.
Aj, za mocno. Za głęboko zagrał to.
Że to... Ja pierdzielę, oni się włączają to
Kurwa, ten mój jakie podejście robił. Ale to rozpykałem fajnie, kurczę, szkoda.
No, stanął na wysokości zadania.
Do faulu, wrócił.
Sędzia gwizdże, jaka będzie
Myślałem, że koniec meczu, bo...
Powrócił do faulu.
decyzja?
Fajnie, fajnie, o.
Żal.
Ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką.
I Adam, czyżby kurna znowu było to fatum, że pierwszy mecz wygrywa? No na razie nie mogę tego jeszcze powiedzieć, tak, ale...
Dobre przejęcie, brawo.
Nie no, na razie wiem jest to, że jest to fatum FIFA, które mnie bardzo wku...
Pasem.
Garay musi być twoja, brawo.
Netto to było akurat.
Podanie do bramkarza, a kibice gwiżdżą.
Łodygin. A, sorry.
Zdecydował się na strzał, ależ
Odygin.
Nie, tu nie było trudno, ona tak trochę tak podwieszona i leciała, nie za mocno, więc no jeżeli by tego nie obronił, kurde, musi być.
wspaniale. Walczy jak lew podanie, ogląda do ostatniego gwizdka. Broni fantastycznie. Wspaniale obronił, świetnie wyłapał tę piłkę.
Dziuba, fajnie.
Ale żeś to zagrał mu, naprawdę. Na ścianę.
Feldman, El Ghazi.
Ten zabiłoby go przy na linii. O tak, fajnie.
Uderzenie w stronę bramki.
Wow.
Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
Ten jeszcze kontuzji mi dostał, jak biegł po tą piłę. No ja wiem, że ty chcesz... Ej, ja w ogóle zmian nie zrobiłem.
Koniec spotkania, efektowna wygrana.
Ej, ja jestem siny, Wilshera nie wrzuci... Ja nie pow... Ja pierdzielę, ty tak się w mecz wciągnąłem, że nie zrobiłem zmian w ogóle.
No, trochę beka. Niestety ja wam dziękuję, ten mecz nie wyszedł mi kompletnie. Chociaż na początku to nawet całkiem spoko mi się grało. Ja wam dziękuję. Wybierajcie oczywiście kolejny klub. Starajcie się ciekawie głosować.
Właśnie, mówiłeś, że portugalską wybrali?
Pamiętajcie, właśnie teraz mówię, że wybraliście portugalską. My już wybraliśmy też swoje tam kluby, więc macie do wyboru jeszcze tylko trzy kluby.
No.
Pamiętajcie o głosowaniu. Do następnego. Cześć!
Na razie, trzymajcie się, cześć.